Dzień dobry, tu ja mówię. Proszę Państwa, muszę zacząć od ekspiacji. Muszę się wyspowiadać, bo mam wyrzuty sumienia, ale mam też poważne alibi. Przyjechał do mnie człowiek taki poszukujący sensu w życiu i układający sobie życie od nowa, resetujący życie. Easy rider, tyle że na rowerze. A ponieważ była godzina dziewiąta, to ja o tej porze nie funkcjonuję w ogóle, bo ja jestem jak prezes Kaczyński. Jak kładę się spać gdzieś koło między trzecią a czwartą i siłą rzeczy o tej porze po prostu mnie nie ma, a już intelektualnie to mnie nie ma prawie w ogóle. Ja nie wiem, co się ze mną dzieje i jestem nieprzytomny. No i stara mnie zjechała jak psa, poniekąd mając rację, a nawet nie poniekąd, tylko mając rację. Okazało się, że pan przespał na przystanku w Biskupinie, spędził ostatnią noc. Wspominał mi na tym, ale ja oczywiście tych faktów nie skojarzyłem. Dostałem flaszkę lokalną z Mielca, wziąłem zadowolony, jak polityk, łapówę. No i okazało się dopiero w trakcie rozmowy ze starą, że ja temu człowiekowi się niczym nie zrewanżowałem, a nawet takim podstawowym gestem gość w dom, Bóg w dom, czy może głodny, czy może by się kawy napił albo herbaty. Najmocniej pana Marcina przepraszam, bo był to pan Marcin. No a jeżeli chodzi o alibi, to już właściwie je przedstawiłem. No niestety ja y, staram się być geniuszem na co dzień, ale o dziewiątej rano mnie nie ma i nie jestem w stanie połączyć najprostszych kropek, nie jestem w stanie połączyć najprostszych faktów, a ja jestem raczej szczery chłopak, bo zaburzanin. No ale niestety, żeby, nawet o tym zapomniałem, że jestem szczery chłopak i zaburzanin. Czyli mówiąc poważnie, raz jeszcze przepraszam, że tak głupio wyszło, bo swoje wziął, a nic nie dał. To nie jest pierwsza wizyta widzów Polskiej Chaty i czytelników jeszcze, bo to często jest tak, że no, ci najwierniejsi widzowie są jednocześnie czytelnikami. No i zdarzyło mi się stanąć na wysokości zadania, ale parę razy też zaliczyłem wpadki, ale proszę mi wierzyć, proszę Państwa, to nie wynika z mojego jakiegoś parszywego charakteru, a pewnie jakieś tam cechy parszywe mam. No ale po prostu z rozkojarzenia, które już jest legendarne, jeżeli chodzi o moją rodzinę, to już jest cała, cała lista anegdot, anegdot z tym związanych. Także jeszcze raz najmocniej przepraszam. I dziękuję oczywiście za wizytę, dziękuję za klasyczny, ale jakże piękny prezent. Gabaryt zero pół volt czterdzieści.
Proszę Państwa, co do tematu dzisiejszego odcinka, to tak pozornie to się wydaje rzecz nudna, a może nawet nie pozornie, ale dogłębnie się wydaje rzecz nudna, ale skoro pojawiły się pierwsze e, dramatyczne komentarze na temat tego, co się działo na Podlasiu, to chciałbym uporządkować pewne sprawy. Bo to, że PiS jest w kryzysie, to nie ulega, proszę Państwa, żadnej wątpliwości. Mówiłem o tym kilkukrotnie. Ale jeżeli chodzi o sam ten incydent, bo to tak trzeba nazwać, no jest już parę incydentów, bo jest gdzieś tam w Wejherowie coś, na aha i no, na Podhalu, gdzie PiS zawsze było mocne, też doszło do, do jakiejś rotacji. No to powiem krótko i na temat. To jest normalne. Kiedy partia traci władzę, to zawsze odpadają najsłabsze jednostki. Wystarczy sobie przypomnieć, jak to, jak wyglądała słynna akcja bodajże na, na Dolnym Śląsku z radnym Kałużą, którego przejął PiS, później ten radny, jak to każdy radny, który taki korzysta z takich okazji, przeszedł na drugą stronę. E, mówiąc e, e, bezpośrednio, to jest po prostu ludzka natura. W takim dużym organizmie, e, jakim jest partia, e, chyba największa w Polsce, bo pod względem liczebności PiS jest chyba w tej chwili największą partią, jest rzeczą naturalną, że znajdą się jednostki słabe, które w momencie utraty ciepłych stołków, ciepłych posag szukają łatwego chleba. A jeśli do tego jeszcze dochodzą konflikty lokalne, to zdaje się, że pan Sasin narobił tam niezłego bałaganu na listach, dając jedynki nie tym, co trzeba, no to mamy efekt końcowy taki, jaki mamy. Tylko czy to jest powód, aby wyciągać tak radykalne, dramatyczne, a wręcz histeryczne wnioski, że PiS się kończy? No nie. Tak jak nie skończyło się P O, niestety, po tym jak Kałuża przeszedł na stronę PiSu, a był to rok, który? dwa tysiące osiemnasty, jak dobrze pamiętam. No, proszę Państwa, minęło zaledwie, no zaledwie, no w polityce to może jest szmat czasu, a no jedna kadencja w sumie, kiedy sprawy się odwróciło i, i to też jest w polityce normalnej. Przecież P O dostało straszliwego łupnia, <coughs> przepraszam, w dwa tysiące osiemnastym roku. No i jakoś z tego powodu się, się nie skończyło, nie rozpadło. Dlaczego się nie skończyło, nie rozpadło? No dlatego, że od każdej reguły są wyjątki. Mówiło się o tym, że jeden ze znanych banków naszych starszych braci w wierze, zresztą jak większość banków, nie, nie jest w stanie upaść, nie może upaść, bo jest za duży. No i wydawałoby się, że to powinno mieć przełożenie, to powinna być analogia do sytuacji politycznej, ale jak się okazuje, jak się wielokrotnie w Polsce okazywało, partie, które mają dość silne struktury, a PiS ma silne struktury, wbrew temu, co się mówi, silne struktury, chociaż oczywiście skłócone, zwłaszcza w tym okresie, kiedy się odnosi porażkę na szczeblu centralnym, to taka, taka partia nie upada z dnia na dzień, bo zbyt wiele interesów jeszcze w tam, tam jest żywotnych, bo proszę pamiętać, że to nie tylko szczebel centralny i szczebel lokalny, ale to jest mnóstwo ludzi, którzy gdzieś tam się ulokowali po różnych urzędach, spółkach miejskich i, i tak dalej, i tak dalej. Jeśli siedzą w miarę cicho, to ze względu na zmianę szyldów, no to często jest tak, że to jest sąsiad sąsiada, szwagier szwagra, w rodzinach są również podziały polityczne, więc to jest zupełnie inna rzeczywistość. Podsumowując, proszę Państwa, to jest kompletny absurd. Mówienie o tym, że utrata sejmiku na Podlasiu to jest syndrom upadku PiSu czy, czy końca PiSu. Bzdura, kompletna bzdura. Jest to oczywiście syndrom kryzysu, kryzysu każdej partii, która traci władzę, kryzysu dużej partii, gdzie, gdzie, która to partia no, z natury rzeczy składa się z rozmaitych polityków, a co za tym idzie, no nie, <coughs> przepraszam, jakkolwiek odważna jest to teza, polityk też człowiek i w związku z tym to też emocje, to też różnego rodzaju interesy, różnego rodzaju słabości i to się składa na ten efekt, złożyło na ten efekt końcowy. No dobrze, ale to jest ta część, która może pocieszać wyborców PiS. Natomiast żebyście Państwo znowu nie popadali w, w euforię, tutaj do elektoratu PiS się zwracam, i nie uznali, że to, co ja w tej chwili powiedziałem, oznacza, że w tej partii wszystko dzieje się dobrze. Ja bym powiedział, że dzieje się źle, a nawet bardzo źle, biorąc pod uwagę, jakie kierunki, jakie strategiczne kierunki zostały obrane i to są przez samego lidera partii. No, do znudzenia będę powtarzał, że uczynienie z Kurskiego twarzy kampanii do Parlamentu Europejskiego to jest błąd, chociaż on oczywiście mandat prawdopodobnie, znaczy oczywiście prawdopodobnie mandat uzyska, bo to są tak zwane miejsca biorące, tak, można mieć tam różne zastrzeżenia, uwagi do niejakiego Jarosława Flisa, no to to jest ten jeden z tych socjologów, który akurat na tym podziałach mandatów się dość, dość dobrze zna. Nie zawsze trafia, no ale to jest naturalne, bo to, to jest trochę loteria, jeżeli chodzi o prognozowanie wyników. Trochę, bardzo loteria. Natomiast no, jest to chyba jeden z lepszych fachowców, jeśli chodzi. Oczywiście ma też swoje tam proweniencje, swoje gusta polityczne, ale on mówi wprost, że tacy ludzie jak Te najbardziej kontrowersyjne postaci, Mariusz Kamiński, Maciej Wąsik, no i Daniel Obajtek. Daniel Obajtek to są osoby, które niemal na sto procent wezmą mandat w swoich okręgach i tak to zostało przez Kaczyńskiego wymyślone, aby właśnie, no aby nagrodzić swoich lojalnych, bo lepszy bierny, mierny, ale wierny niż taki, który przejdzie do innej koalicji. To jest w cudzysłowie urok polityki. Tyle tylko, proszę Państwa, że to się niestety przekłada na ogólny wizerunek partii. To się przekłada na e, ogólny odbiór e, po stronie elektoratu. No fakt, że w tak zwanych rewirach PiSu, czyli czy bastionach PiSu, no za przeproszeniem, bo nie chcę tutaj nikogo obrażać, postawi się paprotkę czy kij od szczotki i on, i on wejdzie do Sejmu, do Parlamentu Europejskiego czy do, czy, czy, czy do samorządu, nie oznacza, że to się przełoży na wybory, na gusta i na oczekiwania elektoratu w całej Polsce. To jeśli są wyraźne sygnały, i to ze strony samego elektoratu PiS, że dość już tych zgranych propagandowych twarzy, żeby nie powiedzieć bardziej dosadnie, że dość wchodzenia w te same kolejny propagandowe, które PiS tak naprawdę wykoleiły, no a po drugiej stronie to się odbija jak groch od, od ściany, no to proszę Państwa, można tracić entuzjazm, można tracić nadzieję. No właśnie dosłownie przed chwilą na portalu X wyczytałem i to ze strony prawych, czyli tego radykalnego elektoratu, że, że jest dramat, że przegrywają internety, jest takie potoczne określenie z tej nowomowy internetowej, ano przegrywa, przegrywacie internety, bo w dwa tysiące piętnastym roku i PiS wygrywał w internecie przez dłuższy czas z bardzo prostego powodu, ponieważ wbrew wszelkim idiotycznym teoriom spiskowym o ruskich onucach i innych agentach, które później PiS zaczął rozprowadzać, zdecydowana większość tych ludzi, którzy pracowała w internecie na rzecz zwycięstwa PiS, to byli ludzie, którzy działali bezinteresownie, działali spontanicznie, widzieli sens w tym, co robią, widzieli w nadzieję również w programie, który przedstawił PiS i bardzo długo za PiSem stał, stali, gdy większość z tego programu była realizowana i tej wiarygodności PiSu przez pierwsze lata, no tak, nawet jak rozmawialiśmy z panem Marcinem, odebrać się im nie da. Natomiast to, co się później stało, no to wszyscy wiemy, co się stało. No jeden z frajerów, który sobie żyły wypruwał po to, żeby pan prezes zdobył władzę i żeby różni ministrowie z PiSu pozajmowali swoje stołki, siedzi właśnie przed państwem i ten frajer został wciągnięty na listę NASKA jako ruski agent ze wszystkimi kontami. To temu frajerowi urządzono polityczny proces pokazowy z udziałem pełnomocnika Ministerstwa Sprawiedliwości i Cyngla, który w przestrzeni publicznej posługuje się indiańskim anonimem, anonimem a w, a w sądach i powoływał się na honor żołnierski. Proszę Państwa, ja nie mówię tego po to, żeby wyrażać własne żale, bo doskonale, jeśli ci Państwo, którzy mnie słuchają regularnie, doskonale wiedzą, że ja pomimo tego wszystkiego, co mnie spotkało ze strony poprzedniej władzy, jestem w stanie się wznieść ponad własne krzywdy. Jak to uczyła mnie pani profesor Madajowa świętej pamięci od języka polskiego, tam non-stop była walka prywaty z dobrem, z dobrem ojczyzny, no to ja tutaj bez górnolotnych stwierdzeń staram się kierować dobrem ojczyzny, również przy wyborach poli, politycznych, więc do mnie te krzywdy, które mi zostały wyrządzone, a nie są to byle jakie krzywdy i koszta, i emocjonalne, i fi-, finansowe, do wizerunkowych nie wspomnę, to nie jest argument przy, przy wyborach politycznych i przy, przy wskazywaniu optymalnego kierunku, jakim możemy w danym momencie pójść. No ale jest cała masa ludzi, którzy, których reakcje są zupełnie inne i, i naturalne, bo nikt nie jest, proszę Państwa, masochistą i nikt nie jest człowiekiem, który, prawie żaden człowiek nie lubi, kiedy mu się depcze po twarzy, kiedy, nie wiem, nie powiem, co się na niego oddaje, o, o żółtym, o żółtym kolorze, a później się mówi, przepraszam, hello, wyborco kochany, potrzebujemy cię, bo, bo jak nie my, to, to Tusk cię zje. Tak to nie działa, tak to nie funkcjonuje. Ja myślę, że tej głównej refleksji partii PiS ciągle nie ma, bo skoro się stawia ciągle na te same, na, na te same twarze, na tą samą linię propagandową, skoro o Zielonym Ładzie, czołowa postać w PiSie, która mówi o Zielonym Ładzie i jego wszystkich zagrożeniach jest Mateusz Morawiecki, no to proszę Państwa, no każdy inteligentny człowiek, no a to przecież nie głupi ludzie budowali tą społeczną kampanię PiSu, da sobie spokój, bo w przeciwieństwie do polityków, no, no ludzie inteligentni, z ambicjami, z kręgosłupem moralnym nie będą siebie robić idiotów i nie będą uchodzić, nie będą się przedstawiać jako fanatycy. <coughs> Przepraszam. I to jeszcze nie tylko nic z tego nie mając, a mając dodatkowe, dodatkowe problemy. To wszystko zostało przez PiS pominięte i nadal jest pomijane. Jeśli dojdzie do jakiejś katastrofy w tej partii, no to dojdzie właśnie z tych powodów, a nie z tego powodu, że tam jedna, jedna Kryśka czy drugi Stefan e, i poszli za kasą i, i zdradzili partyjne szeregi, bo to jest w polityce, proszę Państwa, nic nowego i o niczym nie świadczy, a w każdym razie o niczym takim, co miałoby się złożyć na koniec tak dużej formacji, tak dużej partii, jaką jest Prawo i Sprawiedliwość czy Platforma Obywatelska. No zupełnie inne procesy zachodzą w takich sztucznych tworach, jak na przykład był A W S. No to było duże, ale złożone z, z kilkunastu ugrupowań, dlatego się rozsypało. Można podać przykład S L D, no przecież to też za Millera była partia, która miała poparcie ponad czterdzieści procent, no ale tam z kolei weszły inne czynniki historyczne i, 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 i tak dalej, a właściwie to, to, to wszystko, co było S L D, cała ta idea, to, to była jedyna partia lewicowa chyba w Europie w ówczesnym czasie, która była bardziej liberalna niż lewicowa. No to, to nie ma co porównywać. Takie, takie podmioty o takim potencjale jak PiS czy P O nie upadają z dnia na dzień. Tu nawet odejście lidera niekoniecznie by doprowadziło do ostatecznego upadku, na pewno by doprowadziło do jakichś podziałów i osłabienia. Tak było w przypadku Tuska, że jak odszedł Tusk, to, to praktycznie przez osiem lat nie potrafili się pozbierać. Także proszę Państwa, no, no trzeba po, po, podzielić to po prostu na dwa, na dwa odrębne zjawiska, bo one są odrębne. To, co się dzieje w ramach kadr, że dzieją się tarcia, jakieś lokalne wojenki i tak dalej, zwłaszcza po oddaniu władzy, jest zjawiskiem naturalnym. Natomiast te realne zagrożenia, które stoją przed całą partią i za której, i oczywiście Kaczyński nie może za to odpowiadać, bo przecież nie będzie pilnował każdego Stefana i Zośki, od Podkarpacia aż, aż po Szczecinek. Natomiast za co odpowiada prezes PiS i za co odpowiada cała wierchuszka z Nowogrodzkiej? No to za to, że ten wizerunek partii się po prostu nie zmienia, że tu nie ma nowego impulsu, nie ma nowego pomysłu i przede wszystkim nie ma, nie ma powrotu do tego, co PiS utraciło, czyli do wiarygodności. A w momencie, gdy nie, dopóki nie będzie wiarygodności, to żaden spontaniczny ruch oddolny i powrót tych ludzi, którzy pracowali na rzecz PiSu, nie nastąpi ani w internecie, ani w żadnym innym miejscu. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. Rozmaitego rodzaju proroctw politycznych już słyszeliśmy i widzieliśmy tyle, że można sobie dać z nimi spokój. Tu, gdzie nie ma realnego zagrożenia dla partii, a są normalne procesy, naturalne zjawiska polityczne, to tam się robi histeria i tam się robi, i tam są darte włosy z głowy. Natomiast tu, gdzie jest realny problem powrotu wiarygodności PiS, zachęcenia ludzi do tego, aby znowu uwierzyli w ten projekt i żeby poczuli się częścią tego projektu, nie ma niestety, proszę Państwa, żadnej refleksji i dopóki tej refleksji nie będzie, dopóki nie będzie nowego pomysłu, ja już nie mówię o przepraszaniu za to, co było, chociaż to nigdy nie nastąpiło tak naprawdę, a jeśli już to jakimś półgębkiem i tak naprawdę bardziej obraziło jeszcze niż, niż przeprosiło, Ale jeśli nie będzie nowego impulsu, nowego projektu, nowego planu, z którym ludzie by się identyfikowali, to nie pomoże stawanie na głowie, a już na pewno nie pomoże propagandowy bełkot Kurskiego, który właśnie wrócił na, na łono partii. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.